Hejka, tu Kingwin, przed wami kolejny odcinek ze Star Stable i z okazji tego, że mam już dwadzieścia subskrypcji, wiem, że zwykle się nie nagrywa <laughs> na dwadzieścia subskrypcji, ale ja bardzo chciałam wam za to podziękować, gdyż jest to dla mnie naprawdę ogromne wsparcie. Jak zakładałam kanał, to nie spodziewałam się nawet dziesięciu, a jednak mamy już dwadzieścia i chciałabym właśnie zrobić taki odcinek. Bardzo wam dziękuję za wasze jakby wsparcie dla mnie. Bardzo mi to pomaga. I ten odcinek nie jest jakoś bardzo rozbudowany albo coś. Na sto subów, jeżeli <laughs> kiedykolwiek uda mi się to zebrać, w co szczerze wątpię, no ale wiecie, nadzieję trzeba mieć. Nagram coś lepszego. Ale mam nadzieję i tak, że to się wam spodoba. I nagram tutaj wyścig z gwiazdką, gdyż jest on dość ukryty, sama niedawno go znalazłam. I właśnie mamy go, więc robimy. I mi się on <laughs> bardzo podoba. Szczerze. Nie widziałam go nigdy, nie wiem, czy w ogóle ktoś nagrywał, jak robi ten wyścig z gwiazdką, <laughs> ale to jest na razie jest naprawdę fajny wyścig, fajnie zrobiony. Dawaj, dawaj koniu. Co to było? Ej, yy, tak, tak, wiem, poza, wyś-, tak poza trochę, trochę, ale naprawdę to jest dziwne. Okej. Przecież nie będę zabierać czasu. Chyba to nas spowalnia. Okej, jedziemy dalej. Chodź. Ojej. Nie! Proszę. Wracam do was, jak dojdę do tego miejsca. Okej, jestem już. Nie! I jedziemy sobie do Pandory. O tak! Ja, ale ja mam szczęście po prostu. No tak, skończyć wyścig i wbijać do Pandory. I tak też oto Zdobyłam osiągnięcie. Więc tak od razu, jakby ktoś nie wiedział, to można tu zdobyć osiągnięcie. Nie mam pojęcia gdzie. Jak, jak zwykle. No, o, tutaj. I to już będzie koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeszcze raz dziękuję za każde wsparcie, komentarze, albo nawet samą oglądalność, za to, że oglądaliście, że dotrwaliście do końca tego odcinka. Bardzo Wam dziękuję, szczególnie za te dwadzieścia subskrypcji. Zachęcam do dalszego wspierania mnie właśnie w ten sposób i życzę miłego dnia lub nocy i cześć!